O, są.
Speki. Swana. Dobre psinki. Fenrir też tu jest? Nie widziałem go. Chciałem wam powiedzieć, że może mnie tu trochę nie być. Poradzicie sobie, wiem, ale nie martwcie się, jeśli nie wrócę. To nic. Nie, naprawdę. Wszystko gra. Wszystko będzie dobrze. I ja też was kocham. Czemu jesteście takie urocze? Co? Kto na to pozwolił?
Faktycznie mają to coś. Fajne psiny.
Spójrzcie na te uszy. Najlepsze w Midgardzie. Ba, w 9 światach.